Magda, ja chciałam z tobą tutaj najpierw przeprowadzić jakąś luźną rozmowę wprowadzającą, ale to nie ma żadnego sensu, bo przyniosłaś tyle książek, że porozmawiajmy o tym, co ty ze sobą masz, bo to w ogóle jest super ciekawe.
Ależ przeprowadź.
Masz bardzo dużo książek, które ja też bardzo lubię, więc opowiedzmy o nich. Będę się czuła, jakbym to ja opowiadała.
W 3 minuty.
Tak. Poczuj się, jak ja się czułam, kiedy jeszcze pracowałam w waszym programie i miałam zawsze 3 minuty na opowiedzenie o interesujących książkach.
I to było mistrzostwo świata, ponieważ naprawdę zrobić w 3 minuty to, co będziemy usiłowały teraz zrobić w kwadrans, to jest duża rzecz. Żałuję, że nie ma twojego programu na antenie. Drogi Dzień Dobry TVN, bardzo żałuję, że nie ma Ani na naszej antenie.
To specjalnie zrobiłam, tak.
Ale wracając do naszych baranów.
Tak, tak jest, tak jest. Od czego zaczniemy?
Ja przyniosłam te książki, żeby było jasne, że ma być kolorowo. I to żart oczywiście i tematycznie, bo pomyślałam sobie, kiedy mnie zaprosiłaś do programu, że gdybym chciała ci opowiedzieć o książkach, które są dla mnie ważne, to musiałabym się cofnąć do dzieciństwa, przecież nikt nie będzie z państwa siedział teraz przed komputerem i tego słuchał. I pomyślałam, że powiem ci o książkach, które tutaj są, przez pryzmat wspólnego mianownika. Bo ja sobie myślę, że każda z tych książek po pierwsze jest mi bliska ze względu na to, że cechą charakterystyczną, podmiotem, przedmiotem, każdą treścią tu jest człowiek. Ja nie potrafię czytać opowieści, które są dla mnie nieczytelne, nieodpowiednie, dlatego że nie ma tam bohatera z krwi i kości.
Mhm.
Popatrz na przykład, biorąc pierwszą z brzegu, czyli wspomnienia wojenne Karoliny Lanckorońskiej, no to jest prawdziwe życie. Oczywiście musisz uwierzyć, że autor opisał prawdę o sobie samym, a jeśli w to uwierzysz, to zabiera cię w nieprawdopodobne zdarzenia i to wszystko wydarzyło się naprawdę. Czyli o ile literatura faktu tak bardzo doceniona przecież w tym roku, prawda?
No to prawda.
Pierwszy Nobel dla reportażystki, którą zresztą gdzieś tu mam.
Masz tutaj, jest Swietłana.
Tak, mam Swietłanę. Akurat to ponoć czasy second handu nie są tą najlepszą powieścią, bo dokładnie, to jest tak, to jest ten wzorzec metra z Sèvres.
No, wojna nie ma w sobie nic z kobiety, chyba jest najważniejsze, co?
No to jest taka pozycja obowiązkowa. Czyli musi być człowiek, czyli gdzieś chyba najbliższy jest mi reportaż. Gdyby tu chcieć znaleźć, no może nie, chociaż ocierający się trochę o reportaż Beaty Chomątowskiej, opowieść o dwóch genialnych architektach, Lachet i Szanajca. Jestem wprawdzie dopiero w połowie, ale ta książka jest tak sensualna i esencjonalna. Jest w niej tyle, że trzeba sobie ją dawkować. Lubię też literaturę, lubię też architekturę, dlatego literatura o architekturze gdzieś mi podpada. No i oczywiście królowa rozmów i moja mistrzyni, czyli Teresa Torańska. Jest tutaj także Oriana Fallaci.
Nie wiem, którą <laughs> wolę, chyba jednak Teresę.
To ja ci chciałam ci powiedzieć, że niedługo ma się ukazać książka taka porównawcza o Fallaci i o Torańskiej. Jednocześnie Remigiusz Grzela podobno pracuje nad taką książką i to akurat chyba coś dla ciebie.
Kto się porwał? O, rozumiem.
Rzeczywiście masz tutaj Fallaci. Naszym poprzednim gościem była Martyna Wojciechowska, która też dużo o Orianie Fallaci opowiadała, no także w kontekście tego, co się dzieje teraz na świecie, bo uważa Fallaci za prorokinię swego rodzaju.
<laughs> Świeci. Z tym trzeba być ostrożnym, bo są przeciwnicy tego kursu, czyli tacy, którzy będą od razu łapać cię za słowo, jeśli powiesz publicznie, że to, o czym pisała Fallaci, a faktycznie o islamie pisała bardzo otwarcie, po tylu latach jest naszą rzeczywistością, no niestety jest. Ale no tutaj zalecałabym ostrożność. Natomiast wiesz, kto jest moim ostatnim odkryciem?
No.
Magdalena Parys.
Magdalena Parys.
Parys, tak. Mam i Magika, <laughs> mam też Tunel.
Mamy tutaj.
Niestety obie czytam jednocześnie, to też jest moja zmora, bo ja potrafię czytać wszystko naraz.
Dużo naraz.
To jest niedobre, bo jednak trzeba sobie chyba ustalać hierarchię, jak ty czytasz.
Nie, ja mam bardzo dużo książek porozwalanych, wiesz, porozkładanych przy łóżku i na biurku. Nie, ja czytam tak z 7 naraz. Czasem mi się to miesza wszystko, wiesz, nie jestem pewna, co w której książce.
Aha, to jestem lepsza, tylko 4. Właśnie o to chodzi.
No niestety.
Albo któraś w pewnym momencie może stracić też moje zainteresowanie, a potem żałuję.
No też tak bywa, bywa, bywa. Ale nie jest tak na pewno w wypadku książek Magdaleny Parys, której ja też jestem wielką fanką. I Magik, i Tunel. To są takie ciekawe książki, bo one są i historyczne, i beletrystyczne, i na faktach, i nie tylko, i jest fajna historia.
Tak. I widzisz sytuację polityczną i Polski, i Niemiec, i jesteś... Ale jakoś cały czas nieprawdopodobnie ciągnie cię historia, bo nie mam tutaj jednej książki, która jest też dla mnie... A może mam? Nie mam. Która jest też dla mnie ważna, o tym za chwilę. No widzisz, gubię się już sama w tym <laughs> tłoku.
Czyli Izak w domu, bardzo dobrze.
Niestety właśnie tak wygląda moje biurko i czasem sobie wyrzucam, bo rozpoczynam jedną, drugą, trzecią, o czwartej sobie przypominam, bo widzę ją na regale, myślę sobie, czas najwyższy wrócić do tej książki. Tak było na przykład z tą książką, którą uwielbiam i polecam naprawdę wszystkim paniom, jeśli chcecie przeczytać taką mięsistą opowieść o miłości.
Prawdziwa powieść po prostu.
Przepiękna, bardzo wymagająca, drobny druk.
Michael Faber, Szkarłatny płatek i biały. Wyszła dawno temu, myślę, że 10 lat temu już chyba.
Tak, tak. Ja ją czytałam z dobre 8-9 lat temu. Też sobie ją dawkowałam. To jest moja cecha charakterystyczna. Kiedy książka mnie wciąga, to za wszelką cenę odsuwam ją.
<laughs> Trzymam jak najdłużej.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze sobie odłożę na później.
Dobra, co tu jeszcze masz? Boże, nie wiem w ogóle, nie wiem, co tu wyciągać, wiesz.
Jeśli chodzi <clears throat> o sytuację... Poczekaj, a może porozmawiajmy o kobietach, bo książka Anny Janko, Mała Zagłada.
Dobra. No, jedna z bardziej wstrząsających książek wydanych w tym roku.
Ja też dzielę takie książki, dzielę swoje książki pod kątem okładek, bo jak widzę okładkę przejmującą, to targają mną sprzeczne uczucia.
Niesamowite.
Bo po pierwsze bardzo bym chciała już po nią sięgnąć, bo wiem, że to jest ciekawa historia. Nie wiem czemu, to jest jakaś jednak intuicja.
A z drugiej strony boję się, bo myślę sobie, że jak zwykle się nad tą książką spłaczę i będę miała problem ze snami, ponieważ mi się bardzo <laughs> często śni to, o czym czytałam.
No nad tą
Ale to jest niebywale prawdziwa, uczciwa książka.
strasznie mocna, tak. To jest historia pacyfikacji wsi zamojskich.
Mocna, zamojskich wsi, tak. Z takimi też odnośnikami, które też w moim czytaniu mają znaczenie, bo ja kiedy wyczytam o jakiejś książce w jednej książce, to natychmiast idę do tej książki i sięgam do niej. To jest właśnie opowieść o państwu Zamojskich, którzy narażając własne życie ratowali te dzieci z tego pogromu ziem zamojskich, więc natychmiast zainteresowałam się też losem tej rodziny naszych ziemian. Z czego zresztą powstały osobne materiały do Dzień Dobry tvn, ale to się zawsze jakoś tak łączy.
Pamiętam.
Tak samo było z tą historią pamiętników Karoliny Lanckorońskiej, która umarła bezpotomnie, więc trudno dzisiaj potomków w tej prostej linii szukać. Wprawdzie Jan Lubomirski Lanckoroński odziedziczył po niej nazwisko, ona go usynowiła. No ale jednak jest to historia rodu, którego już nie ma. To się tak właśnie plecie. Natomiast reportaż jest też bardzo dla mnie ważny, bo tu mamy Angoli Ewy Winnickiej.
Ewy Winnickiej?
Bardzo dobra rzecz. I wczoraj w nocy, a propos sytuacji, bo to jest sytuacja Polacy na wyspach. A tutaj zaczęłam wczoraj w nocy czytać coś delikatnego, małego, ale po kilku stronach już bardzo przejmującego, czyli oczywiście polityka i czasy obecne, czyli wielki przypływ, co się dzieje na Lampedusie. To jest też naprawdę mocno, mocno obrazowa, taka plastyczna. Autor nie oszczędza czytelnika, nazywa rzeczy po imieniu. A żeby spróbować zrozumieć jeszcze to, co się dzieje dookoła nas dzisiaj, to sięgnęłam właśnie po tę książkę, bo jednak Wszystkie wojny Lary to jest niby opowieść taka prosta i serdeczna o losach matki, która za wszelką cenę pragnie uchronić swoich synów przed tym, co nieuchronne, czyli przed ich śmiercią, przed ich końcem, bo oni postanawiają zostać dżihadystami. I ta książka bardzo dobrze wyjaśnia już początek i koniec, czyli jak dochodzi do tego, to nie jest nazwane bezpośrednio, sam jako czytelnik się domyślisz, jak dochodzi do tego, że tacy młodzi ludzie podejmują decyzję o tym, żeby rzucić dotychczasowy świat, to co dla nich ważne, poddać się tej presji, terrorowi, tej filozofii i iść, wiesz, na wojnę, która właściwie też nie jest ich wojną, bo gdy przeczytasz tę książkę, to wiesz, że dokładnie tak było.
Tak, to prawda.
Masz tutaj jeszcze głośną ostatnio bardzo książkę, czyli Rzeczy Iwaszkiewicz intymnie Anki Król.
Tak.
Jeszcze chyba nikt w ten sposób nie potraktował Iwaszkiewicza, że popatrzył na niego poprzez jego przedmioty.
Niebywałe.
To w ogóle jest świetny koncept.
To raz, a dwa, to jest wszystko takie codzienne. Nie masz poczucia, że obcujesz, tak, prawda?
Tak, zwykłe życie. Z tym piedestałem, tak.
Z kimś wyjątkowym, tak, tak. Coś tak bardzo właśnie bliskiego. I mam wrażenie, że ta książka pachnie. Że naprawdę te wszystkie ubrania, które Anna odkrywa w jego szafie, że ja czuję zapach tej naftaliny.
Mhm. Tak.
Te opisy są niezwykle sugestywne. No i znowu ściągają, tak jak mówisz, z pomnika, z piedestału kogoś, kto wszedł albo został wepchnięty na ten pomnik.
Masz też Magdalenę Tulli, nominowaną do Nike.
Bardzo żałuję, że Nike <laughs> właśnie nie przypadła jej.
Bo nie przyniosłaś ksiąg Jakubowych.
Nie przyniosłam ksiąg Jakubowych, bo nie czytałam, ale jestem fanką Magdaleny Tuli i nie wiem, czy to w ogóle można powiedzieć, jest taki gatunek jak literatura absolutnie emocjonalna?
Najwyraźniej.
No to jest. <laughs> Jeśli do tej pory nie było, to ogłaszamy taką szufladę. Ale ja sobie, zobacz, nawet robiłam notatki, ponieważ dlaczego akurat tutaj? Użycie białej farby odsłoniło coś z moich spraw, zamiast zasłonić coś innego. No to popatrz, no ile ważnych rzeczy jest w jednym takim zdaniu. Staram się nie niszczyć książek, ale na przykład teksty typu zajrzałam w studnię minionych dziesięcioleci mam podkreślone, bo to jest też bardzo, bardzo przejmująca opowieść o tym, co dziedziczymy po naszych przodkach. O tym samym traktuję też tak, też.
No troszeczkę Janko, ale i Joanna Bator.
Ale i właśnie Joanna Bator, Ciemno prawie noc.
Aczkolwiek jest absolutnie ohydna ta okładka. Muszę przyznać, że te nowe okładki robią krzywdę tym książkom.
A to jest pierwsza czy druga?
To jest nowa, nowa okładka, tak.
To jest nowa, tak? Okej. Nie widziałam tej pierwszej. Natomiast bardzo się cieszę, że Magda Cielecka dostała rolę, główną rolę, bo będzie ekranizacja tej książki, wobec czego bardzo jestem ciekawa. Tak jak pewnie większość z nas, nie lubię oglądać filmów, jeśli najpierw <laughs> przeczytam książkę, bo zbyt wiele rzeczy mi się nie zgadza. Książka zawsze wtedy wygra. Zobaczymy, jak się uda. Nie wiem, kto reżyseruje, nie pamiętam, ale bardzo jestem ciekawa, jak się uda ekranizacja tej ciemnej, ciemnej, ciemnej powieści.
Okej.
To wszystko?
No nie wiem, czy wszystko pokazałaś?
To wszystko.
Wszystko masz? No masz Torańską w bardzo dużej ilości, no rzeczywiście, no.
<clears throat> Ale dlaczego, wiesz, bo o Torańskiej zawsze myślę tak jednak takim wzorcu dziennikarstwa. Pamiętam, że kiedy pierwszy raz przeczytałam, że ona robiąc swoje rozmowy nachodziła <laughs> swojego bohatera 5, 10, 15 i 20 razy. Ja nie wiem, czy w dzisiejszym świecie ktoś tak pisze teksty, ktoś tak pisze wywiady.
I która redakcja ma tyle pieniędzy, żeby komuś pozwolić <laughs> pracować w taki sposób?
Tak. I tyle czasu, prawda?
No właśnie.
Niemożliwe. No ale właśnie dlatego, że poświęcała całą swoją uwagę rozmówcy, wiesz, tworzyła rzeczy ważne i takie, które się po prostu nie starzeją. Pamiętam jedną z jej książek, ja jej tu nie przyniosłam, już mi się do walizki nie <laughs> zmieściła,
Tak, to prawda, walizka przyjechała.
to chyba były wywiady z lat 90., może w książce są, albo jesteśmy, bo czytałam obie.
Mhm.
Poruszające wywiady z osobami, które wówczas były uczestnikami naszego codziennego życia i to, co ona potrafiła odkryć w człowieku, przecież nie pytania, one były zawsze proste, takie ascetyczne.
Tak, tak, taka totalna asceza, tak, tak, totalnie.
Tak, natomiast umiejętność, i chyba to miała, to nawet widać na tym zdjęciu wywiadu, książki wywiadu z nią, że sposób, w jaki ona patrzyła na swojego rozmówcę, zresztą tak ją wspominają wszyscy ci, którzy mieli z panią Teresą kontakt i z nią pracowali, że ona całą sobą była w swoim bohaterze.
Słuchania.
No i to jest gdzieś tak trochę też moja droga, więc widać to na przykład w programie W roli głównej, w której nie jestem w stanie usiedzieć prosto na swojej kanapie, tylko niemalże wchodzę na swojego bohatera, więc masz szczęście, że to ty dzisiaj ze mną rozmawiasz, podsiadła ci na krześle.
Dzisiaj ja ciebie pytam, tak. Bardzo ci, Magdo, dziękuję.
To już?
No, myślę, że tak powiem, lista zakupów przedświątecznych naszych widzów wydłużyła się dzięki tobie.
Mam tu jeszcze cukier, ale o tym nie będę Państwu opowiadać, żeby nie przesłodzić.
Cukier to biała trucizna, jak wiemy. Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję, powodzenia.
Dzięki.
Bardzo lubię ten program i niech się Wam dobrze wiedzie.
Wspaniała jesteś. Dziękuję.